Odmuchaj. Jeszcze. Brawo! Witajcie kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym specjalnym odcinku. Dzisiaj Michalinka kończy 5 lat i będzie specjalnie dla Was otwierała prezent, jaki dostała na urodziny. A co to będzie? To zaraz zobaczycie. Oglądajcie nas koniecznie. Zobaczcie, Michalinka dostała. Co to jest?
LOL Amazing!
LOL Surprise Amazing 70 niespodzianek. Chyba będziemy otwierać specjalnie.
I są tam lalki 2 OMG.
Dwie duże lalki LOL OMG, ale oprócz dużych lalek OMG są jeszcze inne laleczki, prawda?
Tak.
Takie malutkie i są jeszcze zwierzątka.
I są nawet klucze.
Nawet klucze, tak. Michalinka już trochę oglądała tych filmów, dlatego wie, jak się to otwiera, ale zobaczymy, czy damy sobie z tym radę. Tak? Będziemy otwierać?
Tak.
To zapraszamy na film. Kochani, przechodzimy do otwierania tego wielkiego pudła LOL Amazing Surprise. Tak jak tu jest napisane, znajduje się tu 70 niespodzianek. Ciekawe, czy tyle rzeczywiście tutaj znajdziemy. I są dwa zestawy, słuchajcie. Także zaraz się przekonamy, jak to wszystko wygląda. Michalinka tu otwiera już. Tak, Amelka, zobacz, jakie fajne. Jakie to jest wielkie i ciężkie, prawda? <laughs> Wyjąć to wielkie pudło.
Daj, mama.
Zobacz, proszę bardzo, otwieramy, bo tu jest na pewno instrukcja. Zobacz, Amela, co tu jest. O, dwa takie.
A tutaj jest na naklejki.
Pokaż. Tak, masz rację. Tutaj będziemy, słuchajcie, przyklejać naklejki. O, tu się znajdują naklejeczki, a więc to będą jedne niespodzianki. Dobra, a tu? Zobacz, Michalinko, tu jest wszystko napisane. No to słuchajcie, otwieramy. Ok, Michalinka znalazła numer 1. Proszę bardzo. I otwiera. Jest tam coś w środku?
Nie.
Nie, w pudełeczku. Ok, to otwieramy pudełeczko. Zobacz, jest niespodzianka. O, i jeszcze coś?
Naklejka!
I naklejka. Tak myślisz?
Tak.
Ta Lil Prim? Okej, tak, jaka ona jest fajna. Zobaczcie.
Czy już mama Ci tu daje? Znalazłaś dwójkę? Tak, znalazłaś dwójeczkę. O, dobra. Otwieramy, słuchajcie, numer 2 i są tu,
Buty dla lalki OMG.
czyli znajduje się tu duża lalka OMG i ma takie piękne buciki. Okej. Czy ja to umiem wyjąć?
A tutaj już czwórek.
Tak, to jest, słuchajcie, tu jest numer 44, więc nie mogę tego wyjąć. O, udało mi się. Jest numer 3.
O, ja coś tam widzę.
Tak, do następnego, numer 3. Otwieramy pudełeczko, ale ładne te pudełeczka są. Prawda, Michasiu? Takie kolorowe, z grubej, słuchajcie, tektury. Nawet Amelka próbuje je posmakować. <laughs> Dam Ci takie.
Na pewno znowu, bo jest strój
Nie! Strój, pokaż tutaj. To są spodenki.
dla chłopca.
Dla chłopca, czyli musi być tu chłopak. A ja tu już zdejmę mu galotki. Proszę bardzo, odkładam tu rzeczy na miejsce.
Tutaj będzie...
Buciki malutkie, zobaczcie.
Tutaj jest wielkie, na pewno laleczka.
Okej, 5. Teraz mamy numer 5.
Pod spodem coś jest.
Otwieramy.
To jest strzałeczka.
O, jest. Ale my chyba to otwieramy. A pod spodem jest strzałeczka, czyli numer 6.
Tak.
A widzisz, czyli to jest szóstka dodatkowo. Ale fajne. Jest naklejka, to ja ją od razu.
To będzie tutaj piaczek ten.
Piesek, okej.
Będzie tutaj psiaczek.
Dobra, będzie psiaczek. A
Piesio, piesio.
jest, jaki on jest fajny. Tak, także zobaczymy, gdzie ta siódemeczka się kryje. O, czyli żeby...
Bluzeczka. Ja już wiem do czego.
A, do tego.
Ja jestem sprytna.
Tak, jesteś bardzo sprytna.
Jak?
Pokaż tu. Jest, słuchajcie, była ta bluzeczka do tych spodenek.
Co teraz?
I to musimy, tak jak Michalinka tu robi, słuchajcie, otwiera suwak. Taki gigantyczny. I uwaga, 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 tada! Jakie miasto! Wow!
Mamy 7. Michalinka otwiera numer 7. Świetnie.
Ubranko dla dziewczynki.
Ubranko dla dziewczynki. Ok, teraz ósemeczka. Proszę bardzo. Słuchajcie, tego się nie da wyjąć. Michalinka mówi, że to jest przyklejone.
Tak.
Ma rację, dobra. Tak już otwieram. Proszę. Michasiu, co tam mamy?
Okulary.
Okulary.
Teraz się...
O, jest 9, dokładnie.
Ale zawinęłam. Pod spodem jest...
Dobrze. Otwieramy pudełeczko. Ja otwieram, czy ty?
Nie.
Że chyba będą to.
Tak.
Jest, są buciki. Zobaczcie, są buciki do następnej laleczki. Tu jest 10. O rany, jak się dostać do tej dziesiątki? Tam jest 9, 10 i 11. Dobrze. Proszę. Tak. Co to? Nic tu nie ma? Tu jest. O jacie. Jeszcze coś jest? A, dwie spineczki, słuchajcie.
Dla lalki OMG!
A? Od razu jedenastkę wyciągaj, Michalinka.
To jest 11.
Mhm, to jest jedenastka, tak. Zobaczcie, to jest w jedenastce. Takie okularki.
Co teraz?
Teraz 12, czyli 1. Ok, otwieramy 12. Papier się urywa. Nie!
Szczotka. Szczotka dla...
Szczotka. Chodź. Ok, słuchajcie, otwieramy trzynastkę. Michalinka wyciąga nożyczki. I co to będzie? Jest pierwsza lalka! Nareszcie! Pokaż, Michasiu.
Ona ma dziurkę.
Mhm, jest laleczka. Zobaczcie, jaka ładna, z różowym kokiem. Fajosko, dobra. I tu patrzymy szybciutko, numer 14 wyciągamy. Proszę bardzo, Michasiu. A ja zerknę, nie ma naklejeczki. Dobra, uważaj, Michasiu, na paluszki. I co tam będzie?
Bidoni.
Bidonik. Już Wam pokazuję bidonik.
Co teraz?
Zobaczcie.
Jaki numerek?
Teraz musi być, Michasiu, numer 15. Szukamy, gdzie jest 15, czyli 1 i 5, tak?
1 i 5.
Szukamy, gdzie jest 1 i 5. Tu jest. Zobacz. Jest.
1 i 5. Pod spodem jest
Dobra, i pod spodem jest też 16 już, bo widzę. Tak. Michalinka już, o zobaczcie, zobaczcie, jest też strzałeczka. Pokaż, Michalinko, o, jest strzałeczka, czyli tu kryje się numer 16. Pokażę, może tu strój jest, okej, jest strój, zobaczcie, jest bluzeczka.
stroik.
Tutaj kładź.
Bransoletka.
Co to jest?
Bransoletka.
Bransoletka. Mhm.
Już nic nie ma.
Słuchajcie, tak, ma rację.
Dziękuję, do widzenia.
To jest bransoletka. Jest 17. A możemy to... O, wysuwa się to. Ale super, okej. Słuchajcie, naklejka. Już Wam pokazuję. Czyli Jupi Pupi, ale fajnie się nazywa. I Michalinka, słuchajcie, otwiera.
Kotek.
Tylko co one robią? Jest w różowych włosach, słuchajcie, kotek. Tu jest numer 18. Miałaś rację. Tu połóż. To jest kluczyk. To jest kluczyk do lalki LOL OMG. Tu jest 19 i od razu 20 jest pod spodem. Super. Dobra. Czyli mamy... To jest spódnica, słuchajcie. To jest spódnica. O, wszyscy widzieli.
Buciki.
I są buciki białe. Cała rodzina ma białe buty, słuchaj. Dobrze jest.
Wysuwamy.
A, wysuwamy.
I co?
Następna spódnica jest, słuchajcie. No tak, bo tu jest pokazane, że będą dwie rodziny. Tutaj jest 22. O, takie duże. Jak to się otwiera? O, tak się otwiera, tak. Czyli, o, jest.
Naklejka.
Jest naklejeczka, to jest, będzie to chłopczyk, tak.
Łopak nareszcie.
Ten chłopczyk chyba, słuchajcie.
Siusiaczek.
<laughs> No bo jest to chłopczyk, Michalinka, słuchajcie. Jest chyba zdziwiona, że u chłopczyka widzi takiego siusiaczka, ale przecież chłopcy mają siusiaczki.
O, mam. Ale
Jest tutaj, okej. Dobra.
co tam jest?
Pod spodem jest, czyli jest strzałeczka, pokaż. Tak, jest, słuchajcie, 24. Okej, dobra. Otwieramy 23 i od razu potem będzie 24. Cięte. Słuchajcie, o tak.
To do tej lalki OMG.
Tak, to jest do tej lalki OMG, tak mówi Michalinka, ma rację, ciekawe do której to.
OMG.
Dobra, 23. Proszę. Nie, 24 teraz, tak? 24. Tak. Pokażemy tu ubranko, jak wygląda. Jest 2 i 5, ok.
O, pod spodem jest.
25. To spodenki, już Wam pokazuję.
Spodenki.
Takie spodenki są. Jest 2 i 6, ok. Michalinka otwiera. O, i 27. Jest strzałeczka, że jest na dole, czyli tu jest 27. Ok. Jest naklejka i jest tu pokazane, że jest to chłopczyk. Zaraz to Wam pokażę. O, jest widać chłopczyka. Jest chłopak w różowych włosach, słuchajcie.
Ok. Pod numerem 27 są takie piękne czerwone buciki.
Dzięki. O.
Tu jest 28. O, i od razu jest 29. Ok. Jest, zobaczcie, bluzeczka. To jest chyba do tych, te spodenki, co były.
Teraz to.
To myślę, że to jest ten komplet.
Mama, teraz to.
Mhm.
<gasps> Dla OMG.
Aha, dla dużej lalki, mówi Michalinka, ale co to jest? Pasek! O, zobaczcie.
Tadam.
To jest torebka? Tak, to jest taka torebeczka. A raczej otwierane. Chyba będzie lalka.
Tak, będzie laleczka.
I jest to... To jest, słuchajcie, Downtown Doll. Downtown Doll, jaka fajna. Jest, tak, zobacz, się otwiera. Oho, jak się fajnie otwiera, słuchajcie.
Będzie Didusia, Didusia. Dziunia.
Dobra. Jest naklejeczka Lil Downtown Doll. Już Wam pokazujemy. O.
Mogłam sobie to przeciąć. Ciekawe.
O, może tak?
To, B,
Lepiej widać?
3 i 2.
3 i 2.
Tada.
Wow! Jakie fajne! Jeden jest czarny, a drugi jest biały.
Drugi biały.
I zobaczcie, one mają...
Literki.
Tak, literki są, bo zawsze te laleczki, słuchajcie, mają pod spodem podpisane, czy to jest but na lewą stopę, czy też może na prawą stopę. One mają czerwone, słuchajcie, podeszwy. <clears throat> To co? Tą szufladkę otwierałaś. Wysuwane.
Tadam!
Uptown Meow, Uptown Meow. No i pokaż, mamy takie zwierzątko. Tak jest, słuchajcie, jaka rodzinka fajna jest kotek. To jest dokładnie ten sam kotek. Tutaj bliziutko, zobacz, Michalinka, od razu. W woreczku? Co oni? No nie. Naklejkę dali w woreczku i nic więcej, słuchajcie, nam nie dali. Nie, tutaj. I pod spodem jest zaznaczone 36, a więc kryje się tam woreczek.
Dam.
Jest ubranko, o. O rany świata, wyskakująca bluzka to jest. O, i mamy następny. Jaki ładny. Jest tutaj. Kryje się nam 37.
Ale fajnie.
I o, mam nadzieję, że widać, że są to różowe buciki z pomponikami.
8, 3, 8.
Jakie czaderskie okulary. To jest dla dużej lalki.
No,
I są buciki, czyli dla następnej małej laleczki.
teraz to.
Okej. O, wysuwane. O, to będzie lalka. To jak lalka. O nie, nie lalka. To będzie króliczek.
Króliczek.
O rany świata, Downtown Hop. Jaki on jest ładny.
Dum, dum, baby.
Zobaczcie, jakie ma fajne uszy dwukolorowe. <laughs> Okej. Znalazłam saszetkę, podam ją Michalince. Czymy?
Czerwony.
Czerwony kluczyk, tak.
Blatej. 4, 2, Rój.
Co to będzie? Co to będzie? Strój, Michasia mówi, tak. Są spodenki, zgadza się. Otwieramy, dobrze. Jest naklejka.
Będzie.
T-boy. Czytamy boy, czyli chłopak. Ale co on tutaj ma na tej brwi? Numerek? 01? O, Michalinka powiedziała, że ma złamane serduszko, racja.
I nawet zakochał się w kogoś. I po kimś.
W kimś. Mówimy, że zakochał się w kimś, tak. I co się stało? Skoro ma złamane serduszko, to znaczy, że w kimś się zakochał i ta druga osoba chyba go nie pokochała. Dlatego serduszko pękło. Co?
Tu.
Jest! Dobrze! 44 otwieramy. A to teraz są majteczki. Okej. Okej. Tak wygląda, słuchajcie, Pop-up Shop Magazine. I tak wygląda, słuchajcie, w środku. Czyli będzie... <clears throat>
Kolczyki!
W kolejnym numerku były takie złote, piękne kolczyki.
A tutaj jest surfka, a tu nie.
Co to jest? Kłódka, misia, kłódka, tak, masz rację.
Kłódka, a tu nie.
A to jest kluczyk. A nie, co ja gadam? To nie jest kluczyk, to jest do ucha, żeby włożyć. Super te kolczyki, dobra. A tu jeszcze chciałam Wam pokazać, słuchajcie, w tym magazynie będzie lalka Downtown Bibi i będzie lalka Uptown Girl. Jak to można ukryć naklejkę w takim pudełeczku? No nie. 48. <clears throat> Michasia, otwieraj. Wyciąga się. Okej. Wyciągnęłam Ci pudełeczko i od razu jest ukryte 49, więc wyciągam. Jest to Prim. Jest to Prim, czyli będzie ta laleczka na pewno. Słuchajcie, to jest nasza Prim.
Teraz to.
Prim, to jest nasza Prim, jaka fajna. Kolczyczki. To są do dużej lalki?
Tak. To MG.
Tak jest, to będzie. Teraz jest 5 i 0. Zobaczcie. Jest 5 i 0. Wiecie?
Otwiera, ale to jest wielkie. Ale to jest... Dasz radę? Jest, udało się, słuchajcie. Tak, słuchajcie, jest, zobaczcie.
Dla dzieci.
To jest, poczekaj Michasiu, poczekaj. Jest duża, zobaczcie, jest duża walizka taka, ale to jest taka skrzynka. Ja myślę, Michasiu, że od razu otworzymy 51 i zaraz pokażemy, jak wyglądają te dwie duże lalki. Dobra? Pozbędziemy się tych pudełek od razu. Jest, zobaczcie, LOL Surprise, OMG i czerwona skrzyneczka. Ok, kochani, teraz przechodzimy do otwierania tych dużych lalek. Michalinka musiała, słuchajcie, <gasps> połączyć ze sobą klucze, żeby otworzyć tą walizkę i jest piękna lalka LOL OMG.
Oczywiście nożyczki.
Oczywiście nożyczki są nam potrzebne, dobrze, ale słuchajcie, szybciutko Wam pokażę, co tu znajduje się w środeczku.
Tutaj są ich ciuszki.
To jest Downtown BB, słuchajcie, tak ona się nazywa. To jest jej miasto i zobaczcie, tutaj jest normalnie szafa. Jest wieszak.
Są półeczki.
O, tak, tutaj, tak, Michalinka Wam powiedziała, tu są półeczki, bardzo dobrze.
Mogę otwierać? Tak.
Tak, i tu są ciuchy, wiszą ciuchy, okej, otwieramy.
To ciuchna.
Dobra, Michalinka już otwiera ciuchy. Zaraz Wam pokażę tą laleczkę, jak ona fajnie wygląda. Ok, kochani, lalkę mamy już ubraną, gotową. Pokażę Wam, jak wygląda. Słuchajcie, ma super włosy, naprawdę. I ja gdzieś nie umiem, słuchajcie, ubierać tych lalek. One gdzieś ciężko trzeba im zakładać te ubranka. Boję się o te ich rączki, ale ta laleczka, słuchajcie, ma nawet paznokcie, słuchajcie, o, biało-czarne, takie jak strój.
Biało-czarne.
I nawet usta ma tak pomalowane. Michalinka już jej założyła kolczyki,
Okulary.
okulary, bransoletka, ma nawet bidonik i buty nawet założone. Także ona sobie stoi już w swoim kuferku i czeka, aż pójdzie do swojej rodziny. A teraz otwieramy drugą. Co? I uwaga, jest! Druga laleczka, OMG! Jest, Michalinka już wyciąga ubranko, słuchajcie, jest laleczka.
Najpierw ubranko.
Tak, już Wam pokażę, jak ona to wygląda, a ja jaka fajna laleczka, jakie ma skarpetki i no w ogóle rajstopy ekstra.
A ja otwieram ubranka.
I już Wam tu pokazuję, również ma tu swoją szafę z wieszakiem, są półeczki, tu ma Sklep, sorry, we're closed.
Daj mama nóż.
<laughs> Przepraszamy, zamknięte. No nie. Kochani, tak wygląda nasza gotowa Uptown Girl. Uptown Girl to jest, a ja myślałam, słuchajcie, że tam jest napisane Nowtown City. Oczywiście, że to jest Uptown Girl, gotowa, z bidonikiem. I tak wyglądają wszystkie nasze, słuchajcie, laleczki gotowe, ubrane. Zwierzątka także. Także całe wielkie pudło LOL Amazing zostało otwarte, naklejki przyklejone i wszystko skończone. To teraz koniec otwierania, a my, kochani, przechodzimy z Michalinką oczywiście do... Co, Michalinka, teraz będziemy robić?
Bawić się.
Teraz się będziemy bawić. Dziękujemy Wam za dzisiejszy odcinek i zapraszamy już na kolejny. Pamiętajcie o subskrypcji jeszcze. Kto nie subskrybuje, niech szybciutko klika subskrybuj. Piszcie do nas komentarze i czekamy na Wasze łapki w górę. Zapraszamy na kolejny odcinek. Pa, pa! Cześć! Cześć!